Tomek! <laughs> Tomek!
<laughs> Na.
Tomek!
Na.
<laughs> Chyba stanąłeś na jakichś myszkach.
Nie rozumiem.
Ej, stary, stanąłeś na myszkach chyba.
Co to za żarty?
No, to nie fajne. Ej, Tomek.
Co?
No nie fajne.
Co?
No stanąłeś na myszkach. Biedne myszki. Okej, nie mogę ciebie nie zapytać.
Mhm.
Powiem ci tak w sekrecie, że u nas w TVN-ie szykują się wybory Miss TVN-u i teraz każda z nas, dziewczyn pracujących w stacji, będzie ze sobą konkurować.
Mhm. Mhm.
Czy mogłabyś mi dać jakieś takie rady, jak dobrze wypaść, jak wygrać ten plebiscyt? Nie ukrywam, że bardzo mi zależy na tym.
A wiesz co? A czy nie mogłybyśmy po prostu normalnie porozmawiać o modzie?
Aha, aha.
Wiesz, bo powiem ci szczerze, że to troszeczkę takie niekomfortowe, żeby miss świata zdradzała swoje sztuczki i tak dalej.
Mhm. Aha, aha. Aha.
Maciek Zień powrócił w wielkim stylu, co nie? To jest taka petarda modowa, teraz jest wszystko pozamiatane.
Jak to? A co ze mną? Co ze mną?
O nikim innym się nie mówi, tylko o nim. No o tobie niestety zapomniano. Jego jest na wierzchu.
Kurczę.
<laughs> No.
Niedobrze. Ajajaj.
Przykrył wszystko.
Ajaj, muszę coś z tym zrobić, no. Uwaga, wkraczam do akcji. Hej, dziewczyny, cześć. Cześć, Łukaszku. No, co tam? Okej.
Maciek Zień is back, as you know.
Tak, wiem, ale ja też jestem.
Po polsku to, że Maciek wrócił.
Łukasz Jemioł, Łukasz Jemioł.
Maciek is back. Ale Maciek Zień is so super, so super.
Widziałyście może mój pokaz? O, nie widziałam, miałam niestety, była na wakacjach, niestety, skarbeniu. Ale słuchajcie, gdyby...
Maciek Zień is so hot. Mm. Maćku, powiedz mi, co było impulsem do twojego powrotu? Co spowodowało, że nagle pomyślałeś sobie, tak, chcę znowu najechać modowo Polskę?
Wiesz co, nie jest mi obojętna Polska.
Mhm.
Śledzę to, co się dzieje w naszym kraju.
Mhm.
Oglądam telewizję i oglądam jeden kanał, drugi kanał i nagle po prostu dostaję totalnego mętliku w głowie.
Wow.
Bo jedna stacja podaje, i to jest prognoza pogody, że jest 24 stopnie, a potem w drugiej stacji oglądam, że jest 28 stopni.
Mhm.
I teraz ja, Maciek Zień, nieważne, czy jest ci ciepło, czy jest ci zimno, czy masz 24, czy 28 stopni, ja chcę cię po prostu ubrać.
Mhm.
Chcę połączyć Polaków modowo.
Okej. Mhm.
Tak.
Mhm.
Myślę, że mi się to uda i osiągnę sukces, a potem zostanę prezydentem.
Mhm.
Takie są moje plany.
Mhm.
No, skromne.
Okej. Widzę, że trochę siada ci energia. Mam nadzieję, że za chwilę zjesz coś i po prostu pogadamy o drugiej części tego naszego wywiadu, czyli o tym, o czym jest w ogóle tak właściwie twoja kolekcja, prawda?
Nie głosowałem na Pawła Kukiza, po prostu.
No, ja też nie, ja też nie.
Jestem w ogóle przeciwna, jestem przeciwna mandatom. Wszystko jedno, czy są to mandaty jednookręgowe, czy są mandaty drogowe, po prostu jest to bardzo niefajne.
Wiesz co, niejednego faceta wyciągnąłem z tak zwanej ciemnej strony mocy i mogę tobie to też zaproponować.
Aha. Aha.
Przyjdź na następny pokaz, który odbędzie się jesienią w Soho.
Aha, aha.
Pokażę ci wszystko w zasadzie, co będziesz chciał zobaczyć.
Aha.